11 minut po godzinie 8. Gościem audycji Dzień Dobry Kaszuby jest pani Marta Balicka z Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Jastarni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy dzisiaj rozmawiać o Dniach Węgorza, które już w najbliższy weekend 3 i 4 sierpnia. Na początku chciałbym spytać, czy Dni Węgorza to już marka Jastarni, czy przyciągają turystów, czy może korzystacie z tego bardziej, że właśnie sporo turystów przybywa na Półwysep w okresie letnim?
Znaczy my, wychodząc naprzeciw naszym turystom, których jest coraz więcej, oczywiście stworzyliśmy taką markę. Dzisiaj można powiedzieć, że to jest tworzona od podstaw i tradycje Dni Węgorza sięgają 30-letniej tradycji jakby organizowania przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie Oddział w Jastarni i nasz Ośrodek Kultury i Miasto. To jest tak, że chcemy, aby turysta i ten, który przyjeżdża tylko i wyłącznie na Dni Węgorza, bo są tacy, którzy rezerwują miejsca noclegowe właśnie w tym czasie, ale też ten, który poznaje Jastarnię i jest albo przypadkiem, albo też przemyślanie wybrał Jastarnię na miejsce wypoczynku. Chcemy, żeby poznał właśnie trudne rzemiosło rybackie, które można powiedzieć wprost, że jest w zaniku. Boryka się z wieloma trudnościami, jednak historyczne uwarunkowania nie pozwalają jakby zatracić tej rybackości, szczególnie właśnie w samym sercu Półwyspu w Jastarni. Więc przygotowany program jest w taki sposób, żeby można było zobaczyć, czym rybak się zajmuje na co dzień w codziennej swojej pracy zawodowej i życiu. I dlatego jest mnóstwo konkursów, między innymi są walki na bukszprycie. W basenie portowym są dwie łodzie rybackie, pomiędzy nimi jest bukszpryt i tam się odbywała bardzo widowiskowy konkurs walki. Okładają się śmiałkowie takimi bojami. No i ten, który wpada do wody, do basenu portowego, przegrywa. Temu towarzyszą ogromne emocje. Są też pokazy bejtowania sieci, czyli łatania sieci rybackich. Można też popatrzeć, jak wygląda przed chatą, bo jest inscenizowana chata rybacka, jak toczy się tam życie, kobiety suszą bieliznę. Można też zobaczyć, jak kiedyś wyglądała poduszka, która jest wypchana trawą morską, ale dzisiaj też zwracamy uwagę, że ta trawa morska jest też, ma walory zdrowotne. W związku z tym też będzie można nabyć taką poduchę w Jastarni na Dniach Węgorza.
Jest przeciąganie liny, no to też jest pewnego rodzaju rozrywka dzisiaj, ale wyciąganie liny to też była ciężka praca, bo sieci się ciągnęło i wszystkie czynności rybackie na jednostkach pływających wykonywane były ręcznie. Mamy też oczywiście poławianie węgorza gołą ręką, bo to też jest bardzo widowiskowe. Jest ponad 100 chętnych do wyciągnięcia tych węgorzy, więc już zapisy trwają od drugiego dnia, przypomnę, bo już są telefony, kiedy można się zapisywać na łowienie węgorza żywego, przypomnę, z akwarium. Więc to są takie największe atrakcje, ale też od paru lat też są śmiałkowie, którzy wyciągają, przeciągają kutra do nabrzeża, a kuter waży bardzo, bardzo dużo ton i to się udaje. To jest konkurencja na czas i też jest wielu chętnych do tego konkursu.
Ja jeszcze wrócę na moment do łowienia węgorza, konkursu łowienia węgorza. Są zapisy teraz cały czas. Czy one są jakoś ograniczone? Czy można cały czas się zapisywać aż do soboty?
Nie, my prowadzimy zapisy do konkurencji w danym dniu imprezy, czyli trzeciego będziemy zapisywać do konkursu rezowania pala.
Aha, dobrze.
To też jest bardzo ważny element rybackiej pracy. To polega na tym, że taki długi pal wbija się w dno zatoki, czyli trzeba to umiejętnie wbić też na czas i dana konkurencja w danym dniu, no, jak się zakończy, to oczywiście rozdajemy nagrody, a drugiego dnia do łowienia węgorza zapisujemy od początku trwania, czyli od 16:30.
Dobrze. Bogaty jest też program artystyczny, bogaty w elementy kaszubskie. Wystąpią m.in. zespół Bliza czy Poblo, wokalistka, która brała udział w kaszubskim Idolu. Kto jeszcze się pojawi?
No, kabaret Quinda, zespół rozrywkowo-kaszubski Fliger, oczywiście Kaszubianki, Czarne Kapelusze. Też dbamy o to, żeby... Niektórzy nam zarzucają, że za dużo troszkę tych regionalnych zespołów, jednak uważamy, że po to jest taka największa impreza w okolicy, Dni Węgorza, żeby właśnie pokazywać to, co można z kaszubską kulturą muzyczną robić, tak? W związku z tym zapraszamy wykonawców i tych młodszych, i starszych, bardziej nowoczesnych, ale też tych, którzy pozostają jakby bliżej tradycji muzykowania i śpiewów typowo kaszubskich. Wspomnę też jeszcze, że zespół Manioce również się pojawi na naszej scenie w Jastarni, także będzie co oglądać, będzie coś dla duszy, coś dla ciała. O tym, co dla ciała, to chyba za chwilę powiemy, ale zapraszam serdecznie już dzisiaj.
Z tej strefy artystycznej będzie także między innymi recital, a także promocja książki. Czy mogła Pani coś o tym
Tak, recital to jest muzyka rozrywkowa. Pani Joanna Gośniowska-Budzisz co roku też wspiera nas swoim pięknym śpiewem. To jest uczestniczka Must Be The Music, nasza rodowita mieszkanka Jastarni. Nie wspomniałam jeszcze o ważnym wydarzeniu, które zawsze ma miejsce w drugim dniu Dni Węgorza, czyli regaty Pomeranek, naszych tradycyjnych łodzi kaszubskich drewnianych żaglowych. To jest wielkie widowisko. Te regaty są okraszone fantastycznym komentarzem pani doktor Ewy Kownackiej i naszego mieszkańca, pana Romana Czogali, którzy znają się na tym doskonale i żeby trochę przybliżyć jakby te wszystkie meandry regat tych łodzi, to oni są nam bardzo, bardzo pomocni i za to też dziękuję.
Czy to jest Dni Węgorza, to jest dobry pretekst, by przyjechać, jeśli na przykład nie jest się w samej Jastarni na urlopie, przyjechać właśnie do Jastarni na te 2 dni, skorzystać z atrakcji, które będą się działy, ale także pójść na plażę, bo to właściwie jedyne takie miejsce w Polsce, półwysep, gdzie mamy plażę i morze z obu stron.
Tak, no jak już wspomniałam na początku, no są turyści i miłośnicy Jastarni i Półwyspu Helskiego, którzy dokładnie w tym czasie, kiedy odbywają się Dni Węgorza, rezerwują swoje miejsca noclegowe właśnie w tym czasie. I też często zapominamy o tym, że mamy to szczęście właśnie, że mamy dwie plaże. Od strony południowej, czyli od strony Małego Morza, co jest niezwykle atrakcyjne. Te kąpieliska są bardziej bezpieczne dla rodzin z dziećmi, a takich jest bardzo dużo w Jastarni. Jest cieplejsza woda, płytko, więc to jest ogromny walor.
Czy będzie można podczas imprezy spróbować węgorza również?
Tak, różnych ryb, nie tylko węgorza, w szczególności węgorza, i węgorz też jest jakby główną nagrodą zawsze dla zwycięzcy, ale będą też inne ryby, ryby pod różnymi postaciami, i smażone, i wędzone, i przetworzone w occie, i zupa rybna. Wspierają nas panie właśnie w tym takim zakresie kulinarnym ze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego z oddziału w Jastarni. Są też kuchy oczywiście, no bo coś na słodko też musi być. W związku z tym będą też stoiska kulinarne, ale też zapraszamy i też w zasadzie już czasami nie musimy zapraszać, ale też twórcy ludowi bardzo chętnie przyjeżdżają ze swoimi wyrobami do Jastarni. No i myślę, że tak, to jest marka, ogromna marka gminy Jastarnia.
Ja zapytam tak przekornie, czy węgorz jest jeszcze w zatoce, czy może wręcz przeciwnie i teraz w obecnej sytuacji, gdy tego dorsza jest mniej, węgorz wrócił i pojawia się częściej na stołach?
Nie wiem, czy częściej na stołach, bo jednak jest to ryba dosyć droga. Niemniej jednak ona się pojawia, tak? Jest poławiana. Zresztą no, żywym dowodem na to jest ten nasz konkurs, który organizujemy podczas Dni Węgorza, że ten węgorz jest żywy i ułowiony gołą ręką stanowi świetną nagrodę dla turysty.
Mhm. Dobrze, to może teraz jeszcze wspomnijmy na koniec, że wstęp na imprezę jest wolny, tak?
Zawsze na wszystkie imprezy organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Jastarni wstęp na imprezy i wydarzenia jest wolny.
A co jeszcze dzieje się podczas tych wakacji w Jastarni?
No mnóstwo rzeczy. Dzisiaj na przykład będziemy mieć koncert Grubsona. To już nie muszę mówić o tym artyście, wszyscy znają Grubsona. Za tydzień Mrozu, jeszcze przed nami Lemon, ale też są czwartkowe koncerty organowe, które odbywają się w naszym kościele parafialnym w Jastarni. Będzie też Salt Wave Festival, to jest impreza odbywająca się na terenie gminy Jastarnia. My wszystkie wydarzenia też staramy się jakby pokazywać od strony takiej bardziej promocyjnej, czyli zamieszczamy informacje <clears throat> w naszych mediach społecznościowych, na stronach internetowych. Są obecne również w kalendarzu imprez, po to, żeby turysta miał pełen wachlarz i pełen obraz tego, co się dzieje i jaką my mamy ofertę kulturalno-rozrywkową i sportową, bo pod koniec sierpnia też odbędzie się 10. Bałtycki Maraton Brzegiem Morza, też swoista impreza sportowo-rekreacyjna.
Będzie także coś dla fanów kina. Jest cały czas coś dla fanów kina.
Tak, cały czas nasze takie kino kultowe też dba o turystów i mieszkańców. Ma bogaty repertuar, który co tydzień zamieszczamy na naszych stronach i na naszej stronie facebookowej.
A co można jeszcze robić w Jastarni, jeśli na przykład pogoda jest brzydka, pada? Gdzie można się wybrać?
No mamy szlak historii militarnej, który jest bardzo dobrze postrzegany i uczęszczany. Możemy oczywiście jeździć na rowerach, aktywnie spędzać czas. Mamy mnóstwo, mnóstwo aktywności na wodach Zatoki Puckiej. Mamy też, możemy szkolić się w kitesurfingu, windsurfingu, możemy popłynąć na jedyną wyspę na Zatoce, na Rewę Mew. To też jest swoista atrakcja, bo okazuje się, że niewiele osób wie, że mamy wyspę, która należy tylko i wyłącznie do Kuźnicy. Tak to się mówi. Ale możemy z tego dobrodziejstwa korzystać.
Dobrze, dziękuję. Gościem audycji Dzień Dobry Kaszuby była pani Marta Balicka z Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Jastarni.
Dziękuję bardzo.